To understand znaczy rozumieć. To understand. Jak powiecie, rozumiem angielski? I understand English. I understand English. A little znaczy trochę. Powtórzcie na głos. A little. Powiedzcie teraz, rozumiem trochę angielskiego. I understand a little English. I understand a little English. Rozumiesz angielski? Tak, trochę. Do you understand English? Yes, a little. Do you understand English? Yes, a little. Just a little znaczy tylko trochę. Powtórzcie na głos. Just a little. Powiedzcie, rozumiesz angielski? Tylko trochę. Do you understand English? Just a little. Do you understand English? Just a little. A jak powiecie, nie rozumiem? I don't understand. I don't understand. German znaczy niemiecki. German. Powiedzcie, nie rozumiem niemieckiego. I don't understand German. I don't understand German. Powiedzcie, nie rozumiem niemieckiego, ale rozumiem angielski.
I don't understand German, but I understand English. I don't understand German, but I understand English. Powiedzcie, rozumiesz niemiecki? Tylko trochę. Do you understand German? Just a little. Do you understand German? Just a little. To speak English znaczy mówić po angielsku. To speak English. Zauważcie, że po polsku mówimy mówić po angielsku, natomiast w angielskim nie mamy żadnego słowa między mówić a angielski. Mówimy to speak English. Powiedzcie, mówię po angielsku. I speak English. Mówisz po angielsku? Tylko trochę. Do you speak English? Just a little. Do you speak English? Just a little. Mówisz po niemiecku? Nie, nie mówię. Do you speak German? No, I don't. Do you speak German? No, I don't. Mówisz po angielsku? Nie, nie mówię po angielsku, ale rozumiem trochę. Do you speak English? No, I don't speak English, but I understand a little. Do you speak English? No, I don't speak English, but I understand a little. Czy ona mówi po angielsku? Tak, mówi. Mówi po angielsku i niemiecku.
Does she speak English? Yes, she does. She speaks English and German. Does she speak English? Yes, she does. She speaks English and German. Czy on mówi po angielsku? Nie, nie mówi, ale rozumie trochę. Does he speak English? No, he doesn't. But he understands a little. Does he speak English? No, he doesn't. But he understands a little. Czy ona mówi po niemiecku? Nie, ona nie mówi po niemiecku, ale rozumie trochę. Does she speak German? No, she doesn't speak German, but she understands a little. Does she speak German? No, she doesn't speak German, but she understands a little. Czy on mówi po angielsku? Tak, mówi trochę po angielsku. Does he speak English? Yes, he speaks a little English. Does he speak English? Yes, he speaks a little English. Mówisz po niemiecku? Nie, nie mówię po niemiecku, ale rozumiem trochę. Do you speak German? No, I don't speak German, but I understand a little. Do you speak German? No, I don't speak German, but I understand a little. Podobają Ci się nasze lekcje? Zostaw suba. Jeżeli chcesz zacząć mówić po angielsku, w opisie pod tym filmikiem znajdziesz link do naszego 30-dniowego wyzwania. W kursie Krok po kroku i bez nudnych ćwiczeń z gramatyki nauczymy Cię samodzielnie budować wypowiedzi w języku angielskim. Pamiętaj także o obserwowaniu nas na Facebooku i Instagramie, gdzie umieszczamy darmowe materiały do nauki angielskiego.